Środa, 16 dzień września. Łukasz Kocur. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na dziennik 71news, w którym już za chwilę. Dramat we wrocławskim zoo. Łatwiej stracisz prawo jazdy. Remont wiaduktu na Chociebuskiej. Dziś w środę 16 września we wczesnych godzinach przedpołudniowych na terenie wrocławskiego zoo doszło do dramatycznych scen. Jeden z pracowników wybiegu dla tygrysów został zaatakowany przez zwierzę i zmarł na skutek odniesionych ran. Urządzenia zabezpieczające wybieg dla tygrysów były sprawne. To pierwsze ustalenia Państwowej Inspekcji Pracy, która bada tragiczny wypadek we wrocławskim zoo. Doświadczony pracownik ogrodu został zabity przez tygrysa. Wrocławskie zoo oficjalnie poinformowało, że do wypadku doszło na wybiegu dla tygrysów sumatrzańskich. Tygrys, który zaatakował 58-letniego mężczyznę we Wrocławiu, jest od 5 lat.
To się niestety zdarza. Jeżeli pracuje się z dzikimi zwierzętami, trzeba zachować wszystkie procedury. My sprawdzamy, czy to wszystko było tak, jak powinno być. Wygląda na to, że tak. No, zawsze jest pewien czynnik błędu człowieka. To nie jest wina tygrysa. Zwierzę uśpione dlaczego? Ono było na swoim terenie, którego broni. Tam nie powinien się znaleźć pracownik. To nie jest wina zwierzęcia.
Wina zawsze jest po stronie człowieka. To my popełniamy błąd. Zwierzę działa zgodnie z instynktem, ono się nie zmienia. My podlegamy rozmaitym presjom, stresom, zapominamy czasem. Już tego typu wypadki rzadko, ale się zdarzają na całym świecie w ogrodach zoologicznych. I było kilka takich przypadków w Europie. Też były te wypadki, czy w Wiedniu, czy w Szwecji niedawno. To jest zapomnienie, to jest kwestia jakiegoś stresu, to jest kwestia oderwania się na chwilę od rzeczywistości i jakby odwrócenie się od sytuacji, w której się znajdujemy.
Na miejscu była obecna policja, prokuratura i Państwowa Inspekcja Pracy. Służby wciąż wyjaśniają, dlaczego doszło do tragedii. Ze wstępnych ustaleń wynika, że stało się to, gdy opiekun tygrysa kosił trawę na wybiegu. Został wtedy zaatakowany i śmiertelnie poraniony przez zwierzę.
Był bardzo doświadczony pracownik. Pracował w dziale drapieżnych od 8 lat, opiekował się całym szeregiem tygrysów. Bardzo doświadczony, bardzo zrównoważony człowiek, dobry pracownik, pasjonat podróży. Wrócił właśnie niedawno z urlopu z Jamajki.
Co on miał tam dzisiaj robić z tymi
Dzisiaj miał rutynowe zajęcia, które robił kilka tysięcy razy jak dotąd, to znaczy wysprzątać wybieg i wykosić trawę. Robi się to zawsze w nieobecności zwierzęcia, po upewnieniu się, że ono jest nieobecne na tym miejscu i po prostu rutynowe działania codzienne.
Opiekun tygrysami opiekował się od 2010 roku. Wszyscy pracownicy zoo są głęboko poruszeni wypadkiem.
Mamy opiekę psychologów dla pracowników, w tej chwili oni rozmawiają z nimi i proszę, uprzejmie proszę, żeby powstrzymać się z wszelkimi próbami podejścia, bo ci ludzie naprawdę przeżywają traumę. My wszyscy przeżywamy traumę. Także to nie jest tak, że pomożemy tym pracownikom to przełamać, jeżeli trzeba, przejdą do innych działów, pracować z mniej niebezpiecznymi zwierzętami, jeżeli będzie taka potrzeba, aczkolwiek każdy zdaje sobie sprawę, że pracuje w warunkach niebezpiecznych.
We wrocławskim zoo trwają obrady Międzynarodowej Konferencji Europejskiego Stowarzyszenia Ogrodów Zoologicznych i Akwariów. Przyjechało na nią 700 osób z całego świata. Konferencję zorganizowano z okazji 150. urodzin ogrodu. Goście konferencji uczcili minutą ciszy pamięć zmarłego pracownika. Od 4 stycznia 2016 roku wchodzą nowe przepisy ruchu drogowego. Zmiany dotyczą głównie osób, które dopiero uzyskają prawo jazdy, ale zaostrzenie przepisów dotknie również doświadczonych kierowców.
Nowe przepisy zwiększą surowość kodeksu drogowego. Najtrudniej będzie początkującym. Przez pierwszych 8 miesięcy będą musieli jeździć wolniej niż reszta.
W obszarze zabudowanym do 50 km na godzinę przez całą dobę. Dzisiaj mamy to łamane dzień, noc. Poza obszarem zabudowanym 80 km na godzinę, dzisiaj mamy 90, znaczy dla innych kierowców jest 90. I na autostradach nie więcej niż 100 km, na autostradach i drogach ekspresowych nie więcej niż 100 km.
Ponadto przez wspomniane 8 miesięcy w widocznym miejscu na tylnej szybie musi być naklejony zielony listek. Kolejnych 5 lat to okres na cenzurowanym. Jeśli kierowca uzbiera 24 punkty karne albo popełni choć jedno przestępstwo z zakresu ruchu drogowego, straci prawo jazdy. Dlatego też ośrodki kształcenia przyszłych kierowców znów zaczynają być oblegane.
Dostrzegamy już pewne zwiększenie ilości osób zapisujących się na egzamin na prawo jazdy. Myślę, że z dnia na dzień będzie ich coraz więcej. Są to doświadczenia z poprzednich lat, kiedy takie zmiany były wprowadzane. Obawiamy się, że pod koniec roku możemy mieć naprawdę tu zatrzęsienie, a potem w styczniu, z chwilą, kiedy wejdą te zmiany, znowu będzie spadek.
Egzaminatorzy nie mają większych zastrzeżeń co do przygotowania kandydatów na kierowców. Zauważają zwiększenie poziomu kształcenia, ewentualny problem ze zdaniem egzaminu jest całkiem inny.
Idzie coraz bardziej, posuwa się, można powiedzieć, że ku lepszemu, bo coraz bardziej te osoby są coraz lepiej przygotowane do tego egzaminu.
Coraz łatwiej im to wszystko przychodzi. Tutaj chyba główną dozą to jest stres, który wpływa niestety na wynik egzaminu i czasem jak osoba nie jest w stanie zapanować nad tym stresem, to popełnia różne błędy i później mówi, przecież to było oczywiste.
Nowe przepisy uderzą również w doświadczonych kierowców. Jeżeli ktoś osiągnie limit 24 punktów karnych, w ciągu miesiąca będzie musiał przejść obowiązkowe szkolenie albo utraci prawo jazdy. Wówczas konto zostaje wyzerowane, ale kierowca przez kolejne 5 lat jeździ na takich samych zasadach jak nowicjusz.
Co roku w całej Europie od 16 do 22 września obchodzimy Europejski Tydzień Mobilności. Hasłem tegorocznej edycji jest Wybieraj, przesiadaj się, łącz. Motto inicjatywy nawiązuje do wyboru intermodalności transportu, czyli korzystania z wielu sposobów przemieszczania się podczas podróży i ich łączenia. Przez cały tydzień właśnie tej wrocławskiej kampanii będą zachęcani do dokonywania świadomych wyborów w środku transportu mieszkańcy, a dzięki tym wyborom będzie można zaoszczędzić, drodzy Państwo, pieniądze, czas, a także poprawić swoją kondycję fizyczną i być może pomóc środowisku. A co przed nami? Liczne wydarzenia, wśród których najważniejsze to piknik mobilności na moście uniwersyteckim w najbliższą niedzielę 20 września już od godziny 12:30. Zaplanowano przejazdy zabytkowymi tramwajami czy darmową naprawę i znakowanie rowerów. Warto pamiętać również o Dniu bez samochodu. To 22 września. No i właśnie tego dnia wszyscy pasażerowie MPK będą mogli podróżować za darmo wybranymi liniami komunikacji podmiejskiej. W przyszły wtorek seminarium Ekomiasta to na stadionie we Wrocławiu. Organizatorzy będą sprawdzali, ile przestrzeni zajmują samochody, a ile transport zbiorowy. Odwiedzą również zakamarki Nadodrza i sprawdzą, jak wybór alternatywnych dla samochodów form przemieszczania się wpływa na wrocławskie środowisko. Europejski Tydzień Mobilności zakończymy 22 września. Stary wiadukt przy ulicy Chociebuskiej do rozbiórki. W miejsce starej konstrukcji wybudowane zostanie połączenie nad torami, którym będzie można jeździć najprawdopodobniej pod koniec przyszłego roku.
Wiadukt na Chociebuskiej zamknięty dla ruchu drogowego jest już od 2 lat, ale autobusy i samochody ciężarowe nie mogą tamtędy jeździć od ponad 10 lat w związku z nieszczęśliwym wypadkiem. W konstrukcję uderzyła ciężarówka, naruszając zabezpieczenia na wiadukcie. Teraz obiekt jest zamknięty dla wszystkich, włącznie z rowerzystami i pieszymi. Ruszyły już roboty rozbiórkowe, które stworzą miejsce dla całkiem nowego przejazdu.
Obiekt będzie rozebrany i wybudowany na jego miejsce nowy. Wartość kontraktu niespełna 10 milionów. Wykonawcą jest spółka Intop Warszawa. W zamian budujemy wiadukt o długości mniej więcej 80 metrów, szerokości No, jezdnia 7 metrów, dwumetrowe chodniki plus półtorametrowe ścieżki.
W tej chwili jedyna droga dla pieszych to bus zastępczy utworzonej linii 722, który w ramach kontraktu obsługuje obydwa końce wiaduktu. Trasa według przystanków jest następująca: Chociebuska, Hermanowska, Kuźniki, Kołobrzeska, Nowy Dwór i Rogowska. Pasażerowie nie muszą płacić za przejazd. Mieszkańcy cieszą się, że remont w końcu ruszył, ale niesmak zmarnowanych 2 lat od zamknięcia wiaduktu do rozpoczęcia robót pozostaje.
Nie znam się na rozgrywkach tam między tam jakie tam mają, ale on mógł jeszcze normalnie te 2 lata tu być. Jak zamknęli, mogli od razu robić. Taka prawda. Ani z tamtej strony, ani z tej nie było możliwości. Tam trzeba było nielegalnie przekraczać. Jak samochodem chciał pan pojechać, żeby coś przywieźć na ogródek, bo wiadomo, że nawóz trzeba, coś tamtego, nie? Jak taki ogródek jest, to i kosiarkę trzeba przywieźć i takie rzeczy.
Nowy most będzie trójprzęsłową konstrukcją belkową o rozpiętości przęseł około 20 metrów. Jego całkowita długość wraz z przyczółkami wyniesie około 80 metrów. Po obu stronach jezdni pojawią się ścieżki dla rowerów i chodniki. Cała inwestycja będzie kosztować niespełna 10 milionów złotych.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym dzienniku 71news. Na kolejny serwis z aktualnymi informacjami z regionu i z samego Wrocławia zapraszamy już jutro, kwadrans po godzinie 17. Do zobaczenia.